Hej, cześć ludzie, witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a. Dzisiaj omówimy sobie update 8.20, którym zostały dodane na przykład takie rzeczy jak The Floor is Lava oraz na trybie kreatywnym kilka fajnych fantów, lecz to sobie omówimy w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie zagramy na podłodze to lawa, czyli The Floor is Lava w angielskiej wersji. Wyszedł również nowy tydzień. Wiem, że ta aktualizacja weszła chyba wczoraj, ale dzisiaj nagrywam filmik, a więc no, idziemy do mecza. Ogółem co bym mógł poopowiadać o tym trybie? Tryb jest związany z challenge'em, który był popularny 2 lata temu i po prostu trzeba wchodzić na jak najwyższe budowle lub samemu budować najwyższe budowle i wtedy zdobywamy jakby high grounda, przewagę wysokości oraz inne tego typu rzeczy. Na przykład, nie wiem, co jest przydatne, czekajcie. Poprawiłem sobie mikrofon. Tak samo na przykład, nie wiem, to jest jeszcze tu takiego fajnego. Na przykład już zaczynamy z ciekawostką jedną, też zobaczycie na mapie. O co mi chodzi? O to mi chodzi, że tutaj widzimy jakby coś zimowego. Nie wiem, co to jest. Czy to jest lawa? Tak jakby, wiecie, dym z niej lecący. Czy co to jest? Tak samo nowe podium weszło w życie. I zaczynamy tak. Leniwa jest zbyt niska. Zbyt niska, by się dało tam to utrzymać. Zbyt niski poziom. Loot Lake jest jeszcze troszkę wyżej, no to na Loot Lake'u się uda. Też jest szybsze wychodzenie z samolotu, regeneracja materiałów, które się zdobywa od razu w locie nawet. To jest bardzo fajną opcją, gdy atakujemy gracza, raszujemy. Zauważyłem też, że wiele ludzi leci strasznie na Loot Lake albo na Tilted. Ale chyba na Loot Lake więcej niż na Tilted. Dobra, gramy. O tak. Leżeć. Pierwszy kill. Jest czepiak, moja ulubiona broń. Nie. Killuję nią jak powalony. Healujemy. Biegnie, biegnie. Drugi kill. Jest dual Glock. Wolę Porta Forta.
Uuu, pistolet krzemieniowy. Wywalę chyba czepiaki. Idziemy, tam był typek, widzę. No nawet stąd. Jest lama, jest lama. Ja trafiłem. Ty nie zauważył jej, dobra. Szybko zgarniamy. Macy wpadają. I ty. Budujemy metalem, szybko, szybko. Był tu gdzieś. Tam jest. Tu jestem ja! Ale oszust! Skamer mi skina ukradł. To bym ja prawdopodobnie. Raczej no, mój skin. Błędy z przeszłości. Od dołu, od dołu, od dołu. Ale zez. Że mam plecy jeszcze. Żeż zginął. Zginął! Jeden. Było słychać drona. To jesteś ty. Masz megaloa. Leży! Uuu. Nie! Nie! Uff. Ale fart. Ale fart. Lecę po jakieś jabłka. Albo, dobra, tam była apteczka z tego, co pamiętam. Jest, dobra.
O, małe kewy. Znaczy no, kewik. Podobno ma być turniej ostatnio, za niedługo o milion. Ej, to jest stanowisko Pumy? Czy to jest po prostu jakiś ten? Dobra, nieważne. Jest turniej o milion. O kurde. Za niedługo ma być dolców. Co jest najśmieszniejsze, to nawet z domu nie trzeba wychodzić. A więc okej. Przejdę się tu. Cegieł mam dużo, to cegłami będę budował. Stabilny materiał. Patrzcie, jak macy lecą szybciutko. Mało killi nawet. Nie, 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 nie. O Jezus Maria. To jest najgorsze, że ta lawa zadaje po 20, a normalnie po... To już mi tamto zakryło? Wulkan nie jest na mapie dostępny, czyli najwyższym będzie srogi szczyt, czyli tam się muszę kierować. Tam biegnie typek? Nie, typek nie może być. Mam launchpada. Jezu, tilted całe. Jeju! Nie mogę użyć launchpada, bo będę... nie powiem gdzie. Użyję trochę cegieł, żeby drewno mi się trochę odnowiło. 34 typa, 33. Dwóch. Wow. Jezu! Tilted! Co ci się stało? Powoli jesteśmy na srogim, tam jest srogi szczyt. Zanim ja tam dobiegnę, to to już będzie wodny szczyt, hehe. O ty kurde. Muszę podlecieć w to miejsce. Tam, bo już do mnie typek leje. Ej tu. Ej, tam typek jest, tam jest banan. <laughs> O, wrzuciłem darmowy kilek. Typek. Uuu, pięknie.
Dobra, trochę drewna, idę po jego lód. Błagam launchpad, błagam launchpad. Fuck! Nie to, ale dobra, podłoga ma więcej wytrzymałości. Mało HP, nie wiem, po co to robiłem, no ale okej. Jestem na jednym z dobrze umieszczonych miejsc. Jest coś do latania, o Jezu. Macy. Znowu cegieł mam full. O, typek. Nie idę tam. Co? Ja już powoli sobie idę. Gdzie indziej. Tam leci typ. Jezus, tam kolejny! <laughs> O kurde. Tego to ja się nie spodziewałem. Mam mało HP. Mam mega lowa. Get the fuck out! <laughs> O nie, malotnie. Uuu. Co ja zrobiłem, ludzie? Dobra, ludzie. Ja zakończam odcineczek, czyli cześć, tego na razie, ciao, bye bye.